Cześć wszystkim, tutaj kariera youtubera, Marcin się kłania. Pod ostatnim filmikiem pytałem was, co mam zagrać następnym razem. Padły dwie odpowiedzi: Brawl Stars yy, i M S P jeden bodajże. Brawl Stars jest bardziej po męsku, więc zagram, yy, podejmę rękawice sam. A na M S P jeden, yy, jako że wydaje mi się, to jest gra bardziej dla dziewczyn, to zaproszę do siebie na kanał następnym razem, albo niedługo w każdym razie, yy, moją siostrę Martynę Zabawę i mi po prostu pokaże, yy, o co kaman. Yy, nie przedłużając, yy, zaczynamy pierwszą moją potyczkę w Brawl Stars. Brawl. Lecimy.
Moja kariera zaczęła się dwa dni temu, kiedy wcinałem słoik dżemu. Nie, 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 nie wiedziałem nic o tym nigdy nie, lecz ten dżem zadziałał mnie.
Wyszukiwanie graczy. O, czyli to już nie będą boty, tylko od razu na głęboką wodę. El Pro, Dawid Pro, same prosy w przeciwnej drużynie. A u mnie jakiś Chińczyk albo Arab i Charlie. Charlie Sheen. Kojarzycie serial z Charlie Sheenem? Już wiem, że w krzakach można się chować. Znam to z League of Legends. Tam też można się chować w krzakach. Co to za gangus? Dobra, a tu też chodzi o klejnoty? Zadymiarze stracą swoje klejnoty i zostaną pokonani. Czyli tak. Trzeba uważać na swoje klejnoty. To tak jak w życiu. Dobra, osłaniam go. O Jezu, bomba. Patrz go! Dowalę go. Jest w tych krzakach. Dostał. Dostał. Nie! Ojej, oj, mocno. Czemu jak klikam spację, to strzela? A, bo to się nie skacze, chciałem skakać spacją. Tego tutaj! Będzie mój! Nie, zakosił mi killa. Ten będzie mój. Nie, też nie mój. Pilnuj swoich klejnotów, muszę uciekać. O, ale walnąłem mu z supermocy. Dobrze, że swoich nie można zranić, bo tutaj niezłe rozstrzał mają do... O nie! Koniec rozgrywki? Tak szybko? Ilu zabiłem? Gwiazda gry Charlie. Jak to nie ja? A w ogóle co tu się stało? Co tu się stanęło? Zero? Moc jeden? Wszyscy mamy te same statystyki? Myślałem, że tutaj można indywidualnie. Kto ilu pokonał i tak dalej, ile diamentów zebrał. No nie wiem, zobaczymy dalej. Na razie wygraliśmy. Wygrana. osiem żetonów. A, za żetony pewnie będę mógł kupić jakieś lepsze postaci. Postaci czy postacie? Pewnie jedno i drugie jest zaakceptowane przez Miotka, profesora. Wyjście. I co dalej? No dobra, gramy od razu. Brawl. Brawl to znaczy chyba zadyma. No tak, a jakby inaczej. Walę w krzaki. O! Miałem nosa, był tam. Cios i do tyłu. Cios i do tyłu. Tak tylko, żeby trafić. Tu jak się zginie, to się... Ty, co on tam stoi? Idę go.
A! Nie! Nie! Miał być mój! Czemu on się leczy?
To jest... O, dwóch naraz? Nie!
Miałem zabić dwóch naraz, a sam zginąłem. Kurde, już myślałem, że jestem taki kozak. Dobrze się odradza, już myślałem, że po mnie. Jest tu? Ale oni mają dużo życia. pięć tysięcy życia? Ja mam tylko trzy tysiące sześćset. Mój! No znowu strzelba się przeładowuje. W najgorszym momencie. Nie, ten rzuca bombami. Mam go? Nie! Bomba! Nie trafisz mnie. Nie! Znowu się strzelba przeładowuje. W najgorszym momencie. Teraz już chyba nie żyję, nie mam szans. Fuck! Dlaczego? Zawsze jak już mam gościa zastrzelić, ostatni strzał, to wtedy akurat cik, cik, strzelba mi się przeładowuje, bez sensu. Strzelba jest do bani. Tylko jedyne co to łatwo trafić. A, nie, to moi. Dobra, ten nie żyje. Odporny? Też coś odporny. Wygraliśmy? Jest! Tak! Ale znowu nie jestem gwiazdą. Ja chcę być gwiazdą! Gwiazdą odcinka, to jest mój odcinek kariery youtubera. Dobra, może w następnej. Potem sobie kupimy takie postaci, że będę wchodził w czterech i bum, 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 bum. Mam dziesięć tysięcy życia, jestem odporny. A ty? Ha! Ta strzelba? Nie polecam. Ranga dwa. Cokolwiek to znaczy. Do trzech razy sztuka. Albo cztery.
Let's go get him.
Lecimy. Oni tu w tych krzakach lubią się czaić. Od razu walę. A skąd mam wiedzieć, gdzie to się sprawdza, ile mam amunicji? A, to jest przeładowanie strzelby. No dobra, teraz już będę wiedział. Dwa, trzy i uciekam, bo się przeładowuję. No a ten mi za zakosił w tym czasie. O, tu jest. Hop. Dostał. Dostał.
I super moc?
No i straciłem super moc, bo mi i tak to zakosili. Czy ja kogoś kiedyś ustrzelę? Jak kaczkę? Raz. Dwa. No nie trafiłem! A mówiłem, że tak łatwo się trafia ze strzelby. Czemu nie mogę chodzić? O. Jeden, dwa, trzy i super moc! Mój! Mój! Nie! Tak, tak, chyba się udało. Ej, mam teraz super sposób. Ale to jest proste teraz. Jak klikasz spację, to on sam celuje. Nie muszę celować. Eee! Teraz już wiem, jak oni trafiają, cwaniaki.
Dawaj tu! Pum! Dostał? Nie? Czemu on wali w krzaki ze spacji? Myślałem, że celuję tylko we wroga. Nie! Zaczaili się na mnie! Zginąłem w sekundę! To nie fair! Chyba to przegramy. A nie, dziesięć dla nas? Mój! Chyba? Nie, nie mój. Nigdy nie... nie. Czy ja kogokolwiek trafiłem? Nie! Ale te bomby są mocne. No ale chyba wygraliśmy. Co oni są tacy słabi? W ogóle mi nie idzie, a i tak wygrywamy. Gwiazda gry. Znowu jakiś Chińczyk albo... Ro... Nie, to jest Rosjanin. Cyrlica to jest. I tu też Rosjanin. Rosjanie to są jednak kocury. Swoją drogą. Dobra, może już mnie stać na jakąś... Yy, mocniejszą postać? Bo ta coś nikogo nie może strzelić. Wyjście? Czy mnie stać? Jak tu się to robi? Sklep. To musi być tu. To musi być sklep. Eee, zdobywam nagrodę Alei Pucharów. Stuknij. No stukam. Aha, to myszką. Eee, taki joke. Dobra. Skrzynka zadymiarza. Odblokowujemy. Co tam będzie? Monety. No to dobrze, bo za- właśnie chcemy, planujemy zakupy. Punkty mocy, Shelly, ulepszenie odblokowane. A bo jestem teraz Shelly. Odbierz... O, odbierz Nitę. Nowy bohater. Za darmo, bez zakupu. No dobra. No to Nita. Nita, ona strzela z takich nitów. Tuf, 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 tuf. Kojarzycie nity? Są śruby, nity. No i nity to są te takie... W rowerze to na pewno macie. Te takie śruby, których nie idzie odkręcić. Nita. No dobra. Shelly. Mam teraz Shelly, mam Nitę, mam monety.
Mam wszystko, zdobyłem wszechświat.
Następny cel. Nowe wydarzenie, starcie. No tak, w tej grze celem jest starcie. Jak zawsze. Zadyma. Dobra, wychodzimy. Jak tu zmienić teraz postać? Klikam w nią. Udało mi się? Wybierz? No dobra, zobaczymy. Mam jeszcze gratis. Dobra, jak gratis to biorę. Darmowa skrzynia. O tak. trzydzieści monet za darmo. Czemu w życiu mi tak nie dają? Ktoś do mnie podchodzi, masz tu darmową skrzynię. No tam trzydzieści złotych za darmo.
A co ty myślisz, że pieniądze rosną na drzewach?
Nita.
Five minutes later.
Dziecko się obudziło. Tak to już jest, że jak jesteście młodzi, to wam rodzice wyłączają komputer. A jak jesteście rodzicami, to wam dzieci tak jakby wyłączają komputer, bo musicie nagle wszystko rzucić. Popłaczą, bo się obudzą, bo coś tam trzeba zrobić. Także e, Nitą, Nikitą, Nitą zagram w następnym odcinku Brawl Stars, a wy subskrybujcie. A poprzedni i następny filmik macie obok. To, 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 to. Dzięki wielkie, cześć.